Wydział Patrolowo-Interwencyjny otrzymał zgłoszenie o nękaniu kobiety. Takie wezwania bardzo często prowadzą do uprowadzenia i handlu ludźmi. Policjanci mieli trudne zadanie.
Oprawcy mają zaraz przyjechać do niej i zrobić jej krzywdę, sprawdźcie to.
zero dwanaście do zero zero przyjąłem, udajemy się alarmowo na miejsce. W ogóle zobaczcie, jakie mamy kozackie modulatory w tym pojeździe. Mega są kozackie. Przypomnę wam jeszcze tylko, żebyście strzelili koniecznie łapkę w górę, strzelili koniecznie subika. Przypominam też o rekrutacji do naszej ekipy nagrywkowej. Tutaj macie terminy, kiedy każda ta rekrutacja jest na naszym Discordzie. Linka macie w opisie. Jeśli chodzi o pojazd i o stroje, są one dostępne w becie od Pewa, a my jedziemy już teraz na wezwanie.
zero zero do dwunastu, ustawcie tylko pojazd w niewidocznym miejscu.
O! dwanaście do zero zero przyjąłem. Yy, dobra, jesteśmy już na miejscu, ja wyłączę sygnały i tak jak nam zero zero powiedziało... O kurde, jakiś tu jest pojazd. Czekajcie, czekajcie, sprawdzę może tablice rejestracyjne. dwanaście do zero zero, sprawdź mi pojazd o numerach W E W trzy N cztery siedem, czy należy on do tej osoby, która dzwoniła do nas na telefon. Kurde, słuchajcie, bo możliwe, że już oni przyjechali tutaj do domu, a my nie zdążyliśmy przyjechać wcześniej przed nimi.
zero zero do dwunastu, pojazd należy do osoby, która dzwoniła do nas, jest to właścicielka tej posesji, na której jesteście.
Dobra, przyjąłem. W takim razie jesteśmy już na miejscu, chowamy pojazd. Ja na razie ten pojazd zostawię tutaj, zobaczę, co tutaj się dzieje. O, dobra, jest ta kobieta, tak jak y, mówiła. Dzień dobry, proszę pani. Powiedziała nam, że za chwilę mają ci oprawcy być i ona kompletnie ich nie zna, w sensie jeszcze nigdy ich nie widziała i po prostu dostaje pogróżki y, es em esami od jakiegoś czasu, jeszcze nie zgłosiła na policję. E, ja zapytałem się, czy mogę wjechać bardziej na posesję tym pojazdem i pozwoliła nam. Także słuchajcie, ja tutaj ukryję pojazd, y, o tutaj jest takie fajne miejsce. Nie wiem, czy wjeżdżać na te drewno tutaj, ale nie powinno się załamać, mi się wydaje. Dobra, nie załamało się, także zostawiam tutaj pojazd bez sygnałów, słuchajcie, bo będzie te sygnały widać zza domu, tak? E, I teraz partner, szybko, co robimy? Tutaj są krzaki, dobra, chodź w te krzaki. Ty tutaj będziesz stał, masz nie wychodzić, masz broni nie wyciągać, masz być cicho. Będziemy tu, ty tutaj zostaniesz, ja trochę podejdę do przodu i będziemy patrzyli, co się dzieje. Chodź tu, chodź tu. E, dwanaście do zero zero, nie dawaj mi komunikatów na radiu, zaraz pod, y, podjadą na miejsce oprawcy. A ja tutaj będę, słuchajcie, czekał i patrzył, kiedy oni podjadą pod dom. Proszę pani, proszę tutaj stać spokojnie, my będziemy patrzyli zza krzaków i jak coś szybko zareagujemy. Mamy broń ze sobą, także na spokojnie. Pani tutaj y, niech się zachowuje tak, jakby nas nie było w ogóle. O kurde, podjechał samochód. Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, tak jak widzieliście, samochód jeszcze idzie na miejsce. Ja, słuchajcie, wyciągam broń. Myślę, że po prostu zwykłą broń weźmiemy. Jak coś, damy strzał ostrzegawcze i obserwujemy tutaj za krzaków. Nie, nie widać stąd? Nie, no nie widać na pewno. Żebym ja jeszcze widział cokolwiek. Dobra, tam już jeden z... Czemu on tam stał? On nas zauważył? Czy oni obserwują dom, że... Może obserwowali dom, czy tutaj nic nie ma? Dobra, chcę zobaczyć, co tutaj z tą kobietą. Dobra, oni podchodzą już do tej babki i co teraz zrobią tutaj?
Zastraszyli ją, więc oni są do wszystkiego możliwi. Czemu tamten uciekł? Słuchajcie, czekajcie. O co tutaj chodzi? Ty gdzie ty uciekasz? Poczekaj, ty! Zatrzymaj się, zatrzymaj się, szybko, szybko dawaj. Zatrzymaj się, rzuć tą broń! Rzuć tą broń w tym momencie, łap go, łap go tamtego. Rzuć tą broń. Dobra, biorę broń. Na kolana, na kolana bez ruchów. Udaje mi się, mu się go złapać, mam nadzieję. Dobra, ja go na razie aresztuję. E, dwanaście do zero zero, przyślijcie wsparcie na miejsce. Złapaliśmy jedną osobę, drugą ucieka piechotą.
zero zero do dwanaście, wsparcie już w drodze.
Jesteś zatrzymany za nękanie drugiej osoby. Dobra, ja na razie go wsadzę, słuchajcie, do radiowozu i lecę w pościg za tamtą drugą osobą. Pani tutaj poczeka, nie rusza się, zaraz podjedziemy. Mój partner tutaj wraca, więc chyba udało się tamtą osobę ściągnąć. Zaraz, zaraz, ja i tak muszę tam podjechać. Wsiadaj do środka. Na miejsce przyjechały dwie jednostki wsparcia i udało im się złapać drugą osobę. Przeszukajcie tego, sprawdźcie jego dowody, dowód osobisty i sprawdzę go zaraz w bazie, ja tego tutaj przeszukam. E, nie wiem jeszcze, czy zgłosiłem. dwanaście do zero zero zgłaszam, że obie osoby zostały zatrzymane.
zero zero dwanaście przyjąłem.
Zabroniony lek powodujący trudności z oddychaniem widzę przy tamtym znaleźliśmy, a przy tym nóż i torebkę niebieskich kryształów. Z osobami wszystko było w porządku, tak przynajmniej wynikało z bazy danych. Zostali oni zatrzymani za stalking oraz groźby karalne. Zabierajcie tego jednego, a my tego drugiego zabierzemy na komisariat, bo i tak nie mogą e, oboma, tym, tym samym pojazdem e, oboje pojechać. Jeszcze dodatkowo w sobotę będzie odcinek na piątym z polskiej policji, gdzie użyjemy te szóstki, także w sobota godzina szesnasta, koniecznie oglądajcie kanał. A teraz wracamy do odcinka.
zero zero do dwanaście, zgłoś się.
dwanaście zgłaszam się.
Wydziałowi Dochodzeniowo-Śledczemu udało się ustalić, że w tym momencie odbywają się walki psów. Udajcie się na miejsce alarmowo i zatrzymajcie wszystkie osoby, które spotkacie na miejscu.
O kurde, widzowie.
Na wsparcie podjedzie wam prewencja oraz O P P. Używajcie broni na gumy.
Co jest? dwanaście do zero zero przyjąłem, udajemy się alarmowo na miejsce. A skąd mam wziąć broń?
No broń weźmiecie od O P P, będą mieli ją dla was i na razie czekajcie na miejscu, aż nie przyjadą wszystkie jednostki.
Yy, przyjąłem, okej, udajemy się na miejsce. Spójrzcie widzowie, że faktycznie tutaj obok tej lokalizacji, gdzie nam wskazali, jest jakoś dużo aut. Yy, ja to zaraz na radiu zgłoszę. Ja się tutaj gdzieś ustawię tak daleko w miarę, żeby widzieć, czy tam nikt nie wchodzi, nikt nie wychodzi. I o, może tu sobie w prawo skręcimy i czekamy na pozostałe jednostki, tak? Bo jest, ma, ma przyjechać jeszcze prewencja i O P P do, dodatkowo. No widzę, że dwa O P P przyjechały na miejsce. Dobra, dwanaście do zero zero zgłaszam, że już jednostki są na miejscu, zaraz będziemy wchodzili do środka. Ja myślałem, że oni tak wiadą po cichu, oni tu zobaczcie, że jeszcze drogę zablokowują, co oni tu robią? No dobra, ale patrzcie kurde ile osób, my tutaj się nie będziemy bawili, nie? To ja już wiem, dlaczego antyterrorystów nie wzywali na miejsce. Jak tak tyle osób wejdzie tam do środka, to... Dobra widzowie, ja dostałem tutaj rozporządzenie, co mam zrobić i już wam tłumaczę. Mamy ze sobą dwie bronie, znaczy w sumie trzy, bo mamy paralizator, zwykłą broń oraz broń na kule gumowe. I mamy wchodzić z bronią na kule gumowe, ponieważ ona jest dosyć szybką bronią, bardzo dobrą jest na blisko i nie zadaje damage'a.
A dzięki temu, jak strzelimy w kogoś taką kulą, to na pewno sobie popamięta, żeby z nami nie zadzierać. Plus reszta policjantów, która wejdzie z nami, po prostu go zatrzyma. No dobra, to w takim razie chodźcie tutaj. Ja mam wchodzić pierwszy. Wolałbym, żeby tutaj żadna strzelanina się nie rozpoczęła, bo jeszcze widzę, że jakieś osoby są na zewnątrz. Ale na pewno nikt nie wychodził, także wszyscy, którzy byli w środku, zostali w środku. Dobra, oni się jeszcze trochę rozdzielili, żeby parę osób zostało na zewnątrz, wejdą jako drugie wsparcie. Dobra, to w takim razie za mam wchodzić, tak? Policja, proszę opuścić broń, jeśli macie na miejscu, wchodzimy. Pod ścianę. Podnieś łapy do góry, podnieś łapy do góry, bo użyjemy broni. Łapy do góry, łapy do góry. Dobra, aresztujcie ich wszystkich po kolei. Ja tam obserwuję schody. W ogóle dlaczego oni taką akcję robią w dzień? W sensie w ogóle te psy walczą w dzień. Nie lepiej by było w nocy? Jeszcze tego aresztujcie. Dobra, aresztujecie, to chodź, idę dalej, idę dalej, idę dalej. Patrzcie, ile tu jest osób, w ogóle ta muzyka strasznie tutaj głośno gra. Dobra, na glebę, na glebę, każdy, bo użyjemy broni, aresztujcie kolejne osoby. Tutaj tak samo, na glebę, na glebę. Patrzcie, że oni w ogóle nas nie słyszą, tak głośno ta muzyka gra. Dobrze, że na razie nikt tutaj broni nie ma. Chyba że widzą strzelby, po prostu wiedzą, że nie, nie mają co jak zadzierać z nami. Dobra, chodźcie, chodźcie, aresztujcie kolejne osoby. Ty, słyszę psy, słyszę psy teraz. Na glebę, na glebę, każdy, bo użyje broni. No kładź się na glebę. Kurde, ile razy mam powtarzać? Jeszcze tu psy się biją teraz. No nie, co ja mam zrobić? Mam czekać, aż się zagryzą? Kurde, psy na siebie skoczyły. Dobra, ja biorę broń na wszelki wypadek tutaj. Chodźcie, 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 wchodzę po kolei, wchodzę. Odsuń, odsuń się, odsuń się ode mnie. Odsuń! Kurde! Odsuń się! Odsuń się! Odsuń się ode mnie! Dobra, nie będę wzywał wsparcia, bo tu jest więcej policjantów, ale zostałem ranny. Ty, jakieś szały, jakieś szały! Co tu się dzieje? Dobra, na glebę powiedziałem, na glebę! dwanaście do zero zero, przyślijcie mi więcej jednostek na miejsce, żeby zabezpieczyć. Mamy bardzo dużo osób w środku i zostałem ranny przez yy, pies yy, ugryzł. Na szczęście w kamizelkę. Dobra, policja jest w środku w takim razie. Zabezpieczajcie tutaj osoby, weterynarzy trzeba wezwać, bo widzę dwa psy. Jeden się zagryzł, a drugi dostał ode mnie kulkę. Dobra, zajmijcie się tutaj wszystkim, yy, uprzątnijcie miejsce, zaraz po kryminalnych zadzwonię. Yy, ten, dobra, ja idę na górę. Strzały, które były na górze, to po prostu znaleźli jakąś osobę i ona oddała broń. Na szczęście policjant nie został ranny, bo nie trafili. Gdzieś tutaj jakieś jeszcze przejście jest, którego nie zauważyliśmy. Dobra, widzę, że tutaj całkowicie miejsce jest zabezpieczone. Dobra, ja tak jak powiedziałem, czekam na wsparcie, na kryminalnych, którzy tutaj podjadą. E, cała na razie ulica tutaj jest zablokowana, ale widzę kolejne jednostki przyjechały, także ja uprzątnę samochód na bok.
zero zero do dwanaście, macie pozwolenie na powrót, możecie udać się na patrol.
dwanaście do zero zero przyjąłem, to wracamy na patrol w takim razie. Tutaj czemu światła nie działają? Ja może zgłoszę to na radiu. dwanaście do zero zero na moim, na mojej lokalizacji nie działają światła. Przyślijcie jakąś, jakąś drogówkę. Nie jest to ruchliwa ulica, ale jednak warto sprawdzić to.
zero zero do dwanaście, zgłoś się.
dwanaście do zero zero zgłaszam się.
Mamy zgłoszenie o trupie w okolicy torowiska, udajcie się na miejsce.
dwanaście do zero zero przyjąłem, udajemy się alarmowo na miejsce. W takim razie. Kurde, jest w ogóle burza, nie mogę za szybko jeździć, plus jeszcze jest noc i ledwo co widać tutaj. To ja nie wiem, czy my znajdziemy w taką pogodę tego trupa. Dobra, wyłączę bomby, bo to jest tutaj, z tego co wiem. Wyłączę bomby w ogóle nawet takie, żeby jak coś nie płoszyć osoby, która to zrobiła, bo może jeszcze jest na miejscu. Teraz to trzeba, słuchajcie, o, takie coś włączyć i poszukać. A nie, jest ciało jakieś, zobaczcie, faktycznie. dwanaście do zero zero faktycznie widzimy jakieś ciało na miejscu, przyślijcie na miejsce techników kryminalnych. Sprawdzę jeszcze, czy oddycha, ale yy, tak. Przyślijcie. Nie no, nie ma tętna, widzę, że leży tu od jakiegoś czasu. Dobra, partner, chodź, udziel mu pomocy, ja wezmę karetkę. E, dwanaście do zero zero, nie ma tętna, tutaj reanimujemy go, przyślijcie ambulans na miejsce. Ja słyszę, jednostki jadą tutaj e, na miejsce, a ja słuchajcie, wziąłem latarkę, ja się rozejrzę tutaj po okolicy, czy my coś znajdziemy. Choć jest tak ciemno, słuchajcie, że ja nie wiem. To są jakieś wagony, zobaczcie. Masakra. Kurde, co jest? Czemu oni tutaj torów nie zamknęli? No to teraz to już po nim to już jest. Oho, jak go przejechali. Gdzie jest w ogóle mój partner? Mam nadzieję, że uciekł. Dobra, on odskoczył, dobra. E, zajmijcie się nim tutaj. Ja pierdzielę. Dobrze, że udało mu się odskoczyć. Dobra, ja idę poszukać. E, dwanaście do zero zero, zamknijcie torowiska najbliższe. Właśnie pociąg przejechał ofiarę w tym momencie. Ja pierdzielę, no i co? Czemu oni tego wcześniej nie zgłosili? W sumie my powinniśmy zgłosić, że leży na torach. Dobra, to też nie do końca dobrze zrobiliśmy. A to teraz to już po nim, słuchajcie, raczej nic nie zostało, jak przez pociąg został przejechany. Nie no, tutaj nic nie ma jak na razie. Tu jest jeszcze jakaś budka ochroniarska z tego co widzę. Dobra, słuchajcie, ja tutaj nic nie widzę, więc nie ma co, nie ma co szukać w taką porę nic. Jak to to jest? A to wydział kryminalny przyjechał, chodź, chodź, chodź. Zaraz jej opowiem, co się stało, słuchajcie. A ja wam dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie koniecznie subika. Przypominam wam też o rekrutacji, która jest właśnie na naszym Discordzie. Może tutaj tak zostawię radiowóz, żeby było cokolwiek widać. E, my tutaj będziemy mieli na pewno trochę formalności do sporządzenia, tym bardziej, że zapomnieliśmy zgłosić, e, że leży na torowisku, więc... Choć kurde, jak było zgłoszenie, że tak czy siak leży w okolicy torów, to chyba logiczne, żeby pociągi nie jechały! Co jest? Czemu oni znowu tego nie zrobili? Stój tutaj, stój! Nie podchodź. Ja wam dziękuję jeszcze raz za obejrzenie odcinka do końca. Przypominam o rekrutacji do ekipy nagrywkowej, która jest w tych terminach, jak tutaj widzicie. Przypominam wam także o odcinku w sobotę z polskiej policji, pierwszym, nie, w sumie drugim odcinku z polskiej policji na FiveMie. Wyszedł kozacki odcinek z T sześć, także koniecznie musicie w sobotę oglądać. Dzięki za obejrzenie do końca, do następnego, siema. No i cześć!